Zamykamy oczy. Raz, dwa, trzy. Pierwszy saksofon w pana życiu.
<laughs> Takie pytania. <laughs> Pierwszy saksofon B S.
Kiedy to było?
To był rok osiemdziesiąty, osiemdziesiąty drugi. To była firma Enerdowska. B S-y, a w tym czasie była też popularna firma czeska e, Amati.
Miłość od pierwszego wejrzenia?
Do saksofonu? A wie pan co, pierwszy saksofon to ja rozebrałem, miałem z kilkanaście lat jeszcze zupełnie przypadkowo, będąc w średniej szkole i zupełnie nie wiedząc, o co w tym chodzi, go rozebrałem, złożyłem i coś dmuchnąłem. Podobno tak mi koledzy opowiadają. <laughs>
Ten pierwszy dźwięk pamięta pan?
Mm, nie. <laughs> Jeśli chodzi o ten rodzaj muzyki, którą uprawiam, to otworzył mi, że tak powiem, uszy na tego typu saksofon. Saksofonista, który przyjechał z koncertem do Słupska, gdzie ja w tych latach osiemdziesiątych tam studiowałem i grał koncert z Filharmonią. I zagrał wtedy bodajże Iberta Concertino, taki znany przebój saksofonowy z lat trzydziestych. No i to była moja pierwsza fascynacja saksofonem klasycznym i stwierdziłem, że to jest przeznaczenie moje.
A wcześniej były inne sympatie, miłości?
No, saksofon tak jak, ta, saksofon tak jak wszystkim kojarzył mi się z jazzem po prostu, nie?
Mm.
Więc grałem na saksofonie, starając się grać trochę jazzu amatorsko i, i, i ucząc się w szkole. No, ale to były takie przymiarki, tak, tak to kojarzyłem.
I od tamtego momentu do dziś minęło sporo czasu.
Saksofon. Tak.
Jest pan w tej chwili pochłonięty najnowszym przedsięwzięciem swoim, spotkaniem saksofonistów.
Tak, tak. Mamy kolejny festiwal saksofonowy. Jak zwykle będziemy grali Koncerty poświęcone muzyce klasycznej i współczesnej, z ciążeniem ku muzyce współczesnej troszeczkę w tym środkowym tygodniu szczególnie, czyli to jest poweekendowy tydzień maja, od szóstego do dziesiątego maja. Będziemy gościć muzyków z, ze Stanów Zjednoczonych i z Holandii, i z Portugalii. Myślę, że to będzie bardzo piękne spotkanie z muzyką.
Mhm. Spotykamy się w Willi Lentza.
W Willi Lentza już jutro, pierwszy koncert, spotkanie z saksofonistą z Hiszpanii i z naszymi młodymi saksofonistami. Później od szóstego rozpoczynając będziemy mieli trzy koncerty benefisowe, ja to je tak nazwałem, bo są poświęcone twórczości jednej kompozytorki, Amerykanki, Merlin Shrewd, która ma pewne korzenie z Polski, jej mama była Polką. Napisała bardzo dużo rzeczy na saksofon, a jest żoną wspaniałego saksofonisty Johna Sampena. Oboje już w takim wieku słusznym, dojrzałym, można powiedzieć, ale jeszcze jeżdżą po świecie, jeszcze koncertują. I to była taka dobra okazja, żeby ją jakby zaprezentować w szerszym wymiarze, ponieważ jej twórczość jest niezwykle oryginalna, wykracza poza jakiś taki mainstream saksofonowy dzisiejszy i wydaje mi się, że jest bardzo wartościowa i ma przed sobą dużą przyszłość, bo jak to jest z muzyką współczesną? Dzisiaj próbujemy ją zrozumieć, a jutro będziemy ją słuchać jako piękną, przebojową może muzykę.
Dlaczego mam w tych koncertach uczestniczyć? Dlaczego warto przyjść na te koncerty?
No, wydaje mi się, że saksofon niedoceniony w muzyce klasycznej ma wiele do zaprezentowania i pod względem estetycznym każdemu słuchaczowi, który ma wyczulone ucho na, na muzykę, sprawi przyjemność. Oczywiście wiele zależy od tego, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, jakie mamy oczekiwania, czego się spodziewamy, ale bywają wiele takich sytuacji już przeżyłem w ciągu lat, że osoby, które nie do końca kojarzą saksofon klasyczny, przychodząc na koncert, spodziewają się muzyki jazzowej bardziej lub rozrywkowej, zdziwie-, ze zdziwieniem, ale takim bardzo pozytywnym zadziwieniem wręcz. No, to saksofon może tak zagrać, takim dźwiękiem i wirtuozersko, i pod względem barwy dźwięku i rodzaju tego tworzywa dźwiękowego, to całkowicie jest inny instrument niż saksofon jazzowy.
Wirtuozersko.
Można to porównać, chociaż skrzypce na przykład nie są tak popularne w jazzie jak saksofon.
Ale też bywają skrzypkowie jazzowi, którzy wspaniale grają, no ale to są inne skrzypce niż Vivaldi, Beethoven czy, czy inni klasycy, czy Wieniawski na przykład. Więc to można, taka różnica mniej więcej jest też tutaj.
Przygotować się w jakiś szczególny sposób do tego zderzenia, czy też spotkania z saksofonem?
Mieć tylko otwarte ucho i otwartą głowę i <laughs> myślę, że będzie dobrze.